Cześć, nazywam się Mateusz, jestem ratownikiem medycznym. Dzisiaj krótki kurs dla miłośników wypraw zimowych. Trzy rzeczy, które powinieneś obowiązkowo zabrać ze sobą. Po pierwsze, telefon komórkowy, a najważniejsza rzecz, naładowany telefon. Bardzo łatwo rozładować telefon w górach, gdy tracimy zasięg. Gdy szuka telefon zasięgu, bardzo szybko się rozładowuje. Więc polecam włączyć tryb samolotowy i zainstalować aplikację Ratunek. Gdy jesteśmy w takim miejscu na pustkowiu, czasem zboczymy z trasy, nie wiemy, gdzie jesteśmy. Dzięki takiej aplikacji wystarczą trzy kliknięcia i służby ratunkowe GOPR, TOPR automatycznie dostaną lokalizację naszego miejsca. Kozak. <laughs> Łatwo odfrunąć z trasy, dlatego pamiętajcie. Telefon. Druga rzecz. Baton wysokoenergetyczny chroni nas przed hipotermią. Dreszcze nas ogrzewają. Potrzebne jest do tego paliwo. Weźmy ze sobą coś słodkiego. Trzecia rzecz, koc termiczny. Jeżeli mielibyśmy jakąś kontuzję, zwłaszcza uprawiając sporty wyczynowe, złamalibyśmy nogę, możemy tutaj spędzić więcej czasu. Zabierzmy ze sobą koc termiczny, to może nam uratować życie. Mam nadzieję, że nigdy Wam to się nie przyda. Do zobaczenia na szlaku.